No i mówmy, co tu jest. Aha, i tutaj mamy więcej tego.
Krótkie tu jest.
Bo to jest dla dzieci. Tam mamy takie, chodź sobie zobaczymy. No i tu byśmy mogli sobie za 15 euro siedzieć.
To alternatywa.
Nie? Zamiast tym w naszym, to tu byśmy mogli. Tu idziemy. Czekaj, czekaj, tam jest bar, to najpierw chodź sobie tu przejdziemy. Tu jest zejście na tą plażę. Od razu można iść.
Ciepła woda.
Tu masz takie coś.
Chodź, tu, chodź.
Też fajne. Do siedzenia. No to nawet spoko to wygląda, co? I tu można sobie normalnie leżaczki rozłożyć, bo tam jest... O, to fajnie wygląda. No to wszystko tu należy do tego, sobie można czas tu spędzać. Ile to kosztuje?
15 euro 30 lewa.
No.
Chyba bardziej.